Proszę pana, przepraszam, ponieważ próbuję pan, pani.
Że wy razem robimy.
I prawidłowo.
Dobrze, super, robimy z Werą depilację, nie.
Przepraszam pana, proszę powiedzieć prawidłowość plastrów. Przeczytam.
To trzeba rozgrzać, tak?
Przeczytaj, przeczytaj.
Rozgrzewamy. Nie, widzowie, ale to jest naprawdę, chyba nie chcecie wiedzieć, jak się depiluje.
O. Proszę pana! Próbujesz. <laughs>
Jak ktoś jeszcze nie wie, to Wera mówi tylko słowa na literę P, bo takie wylosowała wyzwanie w kopercie. Dobra. Ale robimy wspólnie. 2 minuty. Za 2 minuty kończysz.
Prawidłowo.
Oliwier tam kiwa, mówi, że nie, nie, nie.
Proszę pana.
<laughs> Weronika chciała oszukiwać. A jak się z tego korzysta?
Przepraszam.
To dziwnie wygląda Wera w ogóle.
Próbuj!
A musi być na nogę? Dobra, widzowie, zadecydujecie, jaką część ciała powinienem sobie ogolić.
Mhm. Mhm. Mhm.
Z takich oczywiście odkrytych części ciała.
Mhm. Mhm.
Nogę.
Mhm.
Wera mówi, żeby nogę.
Mhm.
Chcecie...
Mm.
No nie! Chcecie wszyscy widzieć, jak ja cierpię? Nogę wszyscy piszą, bez dwóch zdań.
Prawidłowo.
Dobrze, no to będzie obrzydliwe. Ja mam dosyć owosioną nogę i będziecie musieli to widzieć. No to wasza wina, że interesują was po prostu takie obrzydliwe rzeczy.
Próbuj, próbuj.
Moglibyście dać na przykład czoło albo policzek. Nie no, czoło i policzek to by nie było żadne wyzwanie, a to mają być ekstremalne wyzwania.
Prawidłowo?
Depilujemy nogę zaraz.
Powoli. Powoli.
Ja też tak mam robić?
Powoli, powoli.
Tylko rozgrzać trzeba, bo to trzeba rozgrzać wosk. A ty masz ogolone nogi, to jest nieuczciwe. Odklejamy tutaj wosk.
Proszę przestać.
A bo to są dwa plastry.
Mhm.
Ja tobie zrywam, a ty mi.
Mhm. Po.
Brwi! <laughs> Piszą, żeby brwi.
Po. Po.
To już za późno napisaliście nogę, to ja jednak wolę nogę, kochani, wiecie? I patrzcie, jak ja mam długie włosy na nogach, widzicie to? Oj, przepraszam, że widzicie moją skarpetę obrzydliwą. Co ty mi przyklejasz, Wera? To miało być na tej nodze.
Popatrz! Państwo!
Zaraz będę...
Popatrz, państwo!
Jest 1300 lajków, kochani, bo wy nie...
Państwo!
Jejku, dobrze. Kochani, robimy ekstremalne wyzwania za wbite polubienia. Więc zostawiajcie polubienia.
Pani pierwsza.
Teraz robimy polubienie za 1000.
Pani pierwsza.
Ja nie chcę tego, Wera, przecież to będzie tak boleć. Widziałaś moje włosy na nogach? Wy widzieliście, jakie mam włosy na nogach? Przecież to będzie obrzydliwe.
Przesuń palce.
O.
Pani pierwsza.
<laughs> Wera, ty się depilujesz na live'ie. Co?
O!
No i ciebie w ogóle to nie bolało, to jest nieuczciwe. Nie bolało? Jaki masz żółty język od tego imbiru. <laughs> Jak się przestraszyła. Dobra.
O.
Bolało? Ciebie bolało, a ty nie masz włosów na nogach. No, ała, zaraz.
Przepraszam.
Dobra. Ja powiem kiedy. Tak. Tak.
Pan posiada, pan posiada.
Teraz 3000 osób patrzy, jak się depiluje moją owłosioną nogę. Proszę przestać. <laughs>
Proszę pospieszyć.
Dobrze, ale <laughs> ja wolę to chwilę przedłużyć i zrobić reklamę. Dobrze. W takim razie
Natychmiast oderwij.
<laughs> oddaję teraz obserwację. Osoby, które mnie zaobserwują na Instagramie.
Ola.
Proszę. RHBerko Instagram. Muszę wykorzystać to jako reklamę po prostu. Zaobserwował mnie ktoś, kto się nazywa Haberko.
Pospiesz! Pospiesz!
Tutaj ktoś nazywa się Haberko. Proszę, to mój Instagram. Oj, przepraszam. I oddaję obserwację. Czemu ktoś się pode mnie podszywa? Ktoś sobie nazwał się Haberko. Ale oddaję obserwację w sumie samego siebie. Instagram RHaberko. Będę oddawał teraz obserwację.
A ja w końcu mogę mówić normalnie.
Już się skończył czas?
Tu chciałam ci przekazać, że to jest napisane, żeby natychmiast oderwać plaster.
A natychmiast! A ile już czekamy?
A ty się na mnie drzesz.
A co się stanie?
No, nie wiem, czy to zadziała.
Bo ja nie zrozumiałem, mówiłaś tylko słowa na P.
No nie moja wina, takie mi wyzwanie Adam wymyślił.
Dobrze, ale już powiedziałem, że oddaję obserwację, więc chwilka. Tutaj mamy
To może na raz, co? Co wy na to?
To trudna nazwa, ale oddaję obserwację. Jakieś takie mroczne zdjęcie.
Musisz się spieszyć. Oddasz po tym, jak wyrwiesz plastra.
Dobrze.
Co ty na to? Ostatnia osoba i wyrywamy, żeby to zadziałało.
Dobra. Anna Baszczyk 10. A jeszcze jest druga noga przecież.
No będą dwie, więc się pospiesz. To co, gotowy?
Anna Baszczyk 10.
Mogę?
Oddaję obserwację. RHaberko na Instagramie.
A czy wy jesteście gotowi? Nie, no nie będę ci liczyć.
Ała.
Poczułem To. No przez to, że tak trzymałeś.
A, jak to wygląda! Fu, nie pokazuj tego, obrzydliwe! Jeszcze jest druga noga. Ała! Ale to dziwne uczucie. Patrzcie, jakie mam tu łyse. Widać to?
Widać?
Jezu! Ani jednego włosa.
Jakie idealne. A tutaj się już widzisz pokleiło. Przez to, że tak długo czekałeś. Ja muszę iść myć teraz ręce z tego.
Oj.
No mówię ci. Daj, tam to porozgrzeję ci.
Dobra, kolejna noga.
Muszę ci tam to rozgrzeć, dobra? Daj mi tą nogę.
Czekaj, tylko bo ja mówiłem, że oddaję obserwację RHBerko na Instagramie.
To weź tak nogę na nogę. Na tą nogę połóż i ja wtedy będę mogła cię to masować, żeby się rozgrzało. Daj tą nogę. Żeby... O.
<clears throat> Proszę, to jest mój Instagram. RHBerko, zanim Wera to oderwie, to ja oddaję obserwację na Instagramie RHBerko.
Szykuję się do tego. Powiem wam, że współczuję mu i...
I będę oceniał Instagrama na najnowszej osobie teraz.
Jak zobaczyłam Radka minę.
Wojtek Lublin. O, tutaj zdjęcia autobusów. Daję lajka.
W ogóle jest już 1600 lajków, a my jesteśmy na tysięcznym zadaniu.
Trzeba się pośpieszyć, Wera.
No, ja nie spodziewałam się, że te lajki będą aż tak szybko iść. Dobra, 3, 2.
Ała! Ała! Tak.
Będzie mieć teraz takie te dziury w nodze.
Ała!
O Jezu. Nie wygląda to zbyt apetycznie.
Fu.
Muszę iść umyć